Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, podczas której, proszę Państwa, przekazujemy kolejne bardzo dobre informacje dla mieszkańców powiatu tomaszowskiego. Kolejne dotacje, w tym przypadku mówimy o Rządowym Funduszu Rozwoju Dróg. Kwestie dotyczące bezpieczeństwa. Powiat tomaszowski, samorząd powiatowy, proszę Państwa, otrzymał najwyższe wsparcie ze wszystkich samorządów w województwie łódzkim, zarówno jeśli chodzi o wsparcie procentowe, jak i kwotowo. To jest kwota 4 milionów złotych. To wsparcie jest na poziomie 80% i to, co jest ważne, to, co jest istotne, możecie Państwo tutaj spojrzeć na te przygotowane tabliczki. W ramach tego zadania będziemy, drodzy Państwo, modernizować chodniki w Tomaszowie, na ulicy Zawadzkiej, na ulicy Głównej, na ulicy Granicznej. Będziemy również modernizować w gminie Lubochnia chodnik, także w gminie Ujazd, w gminie Budziszewice. Ale to, co jest też dla szczególnie pieszych istotne, będziemy, drodzy Państwo, modernizować przejścia dla pieszych, żeby one były bezpieczne i tutaj w Tomaszowie Mazowieckim będzie to ulica Świętego Antoniego, ulica Niska. Mówimy również o gminie Czerniewice, jak i również o gminie Rzeczyca. Tych zadań jest sporo, ale to wsparcie w takiej wysokości, drodzy Państwo, pozwoli zrealizować te wszystkie zadania, jakże istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa, szczególnie tych, którzy poruszają się właśnie po chodnikach, którzy korzystają z przejść dla pieszych. I tutaj na początku wyrazy wyjątkowego podziękowania. Po raz kolejny kłaniamy się nisko panu ministrowi Antoniemu Macierewiczowi za wsparcie, dzięki któremu otrzymaliśmy te właśnie pieniądze, taką dotację. W sposób szczególny chciałbym również podziękować panu wojewodzie Karolowi Młynarczykowi, jak i również wicewojewodzie panu Marcinowi Buchali. Drodzy Państwo, tutaj wraz ze mną na tej dzisiejszej konferencji prasowej obecni są pani Elżbieta Łojszczyk, członek Zarządu Powiatu Tomaszowskiego, pan Michał Czechowicz, członek Zarządu Powiatu Tomaszowskiego oraz pani Elżbieta Rudzka, dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych. Na początku głos oddam pani Elżbiecie Łojszczyk. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Kolejne bardzo dobre informacje dla powiatu tomaszowskiego. Kwota ponad 7 milionów złotych nie tylko dla powiatu jako jednostki samorządu terytorialnego, ale również dla gmin powiatu tomaszowskiego. Daje to taką wspaniałą kwotę. Ja szczególnie cieszę się ze środków przyznanych dla gminy Lubochnia na budowę długo oczekiwanego chodnika od sklepu Dino do cmentarza. Poprawi to z całą pewnością bezpieczeństwo mieszkańców gminy Lubochnia, podążających bardzo często w konduktach pogrzebowych właśnie tamtędy. Stwarza to zagrożenie dla zarówno pieszych, jak też kierujących samochodami. Drugie zadanie, kolejne zadanie realizowane przez samą gminę Lubochnia, ponad 250 tysięcy również na poprawę bezpieczeństwa drogowego na terenie gminy Lubochnia. Ale wspomniał również pan starosta o gminie Czerniewice, gminie Budziszewice, no i mieście Tomaszowie. Wszystko to dla zarządu naszego powiatu jest przede wszystkim bezpieczeństwo mieszkańców poruszających się po chodnikach, drogach naszego powiatu jest priorytetem. Dziękujemy za ogromne wsparcie tutaj, tak jak pan starosta wspomniał, marszałkowi seniorowi Antoniemu Macierewiczowi, panu wojewodzie, panu wicewojewodzie za to, że odpowiadają na potrzeby mieszkańców powiatu tomaszowskiego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo pani Elżbiecie Łojszczyk, a teraz zapraszam do zabrania głosu pana Michała Czechowicza, członka Zarządu Powiatu Tomaszowskiego.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Kolejne bardzo dobre informacje dla mieszkańców powiatu tomaszowskiego. Po raz kolejny mamy się czym pochwalić. Pokazujemy po raz kolejny, że stawiamy na zrównoważony rozwój całego powiatu, nie tylko samego miasta Tomaszowa Mazowieckiego, ale też wszystkich gmin. W tym przypadku tutaj mamy trzy gminy, które otrzymają takie dofinansowanie. Oprócz, proszę Państwa, tych najważniejszych, o których zazwyczaj, a w ostatnim czasie najwięcej mówiliśmy, dofinansowań inwestycji związanych z ochroną zdrowia, stawiamy również na bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o drogi. A w tym przypadku bezpieczeństwo naszych mieszkańców pieszych, którzy poruszają się pieszo, którzy korzystają z tej formy dotarcia do celu, który sobie wyznaczyli każdego dnia. Bardzo istotne odcinki będą remontowane, tak jak tu już koleżanka wspomniała, w różnych gminach. Natomiast to, co istotne, jeżeli chodzi o miasto Tomaszów Mazowiecki, cieszę się, że Nasze zabiegi, nasze starania jako zarządu powiatu mają odzwierciedlenie właśnie w tej uzyskanej dotacji, a mówię tutaj o tych trzech niezwykle ważnych, jeżeli chodzi o komunikację naszych mieszkańców, wszystkich, którzy przebywają w Tomaszowie Mazowieckim, odcinków, a mianowicie ulicy Głównej, która będzie wyremontowana, w ogóle będzie wymieniona, jeżeli chodzi o ten odcinek, aż kilometr 200 metrów od ulicy Warszawskiej aż do dworca PKP PKS, odcinka bardzo często uczęszczanego, a mianowicie ulicy Granicznej, i kontynuacji tego, co w tej kadencji rozpoczęliśmy, a mianowicie odcinka ulicy Zawadzkiej, tak żeby nasi mieszkańcy mogli bezpiecznie i komfortowo poruszać się po tych chodnikach, zarówno w mieście, jak i w gminach powiatu tomaszowskiego. Niezwykle cenne inicjatywy oraz kolejne bardzo ważne ze względu na bezpieczeństwo i często zdarzające się wypadki z udziałem pieszych przejścia, bezpieczne przejścia, które będą oświetlone, doświetlone, będą powodować to, że nasi kierujący, którzy przemieszczają się przez te przejścia dla pieszych, będą mogli baczniej zwracać uwagę na tych naszych mieszkańców, którzy poruszają się pieszo. Tym bardziej, że mamy już okres jesienny, za chwilę okres zimowy będzie, wcześniej robiło się ciemno. Tak więc takie miejsca będą sprawiały, że nasi mieszkańcy będą mogli czuć się bezpiecznie, a nasi kierowcy będą w porę mogli zareagować na zbliżających się przechodniów. Tak więc kolejna bardzo ważna inwestycja za przeszło 5 milionów złotych. Cieszę się bardzo, mam nadzieję, że jak nie w tym, to w kolejnym roku uda się kolejne pieniądze pozyskać na infrastrukturę drogową, która będzie sprzyjać poprawie bezpieczeństwa zarówno kierujących, jak i pieszych mieszkańców całego powiatu tomaszowskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu Michałowi Czechowiczowi. A teraz zapraszam do zabrania głosu panią Elżbietę Rudzką, dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych. Drodzy Państwo, ja tutaj w imieniu zarządu, jak i również radnych Rady Powiatu chciałbym bardzo serdecznie podziękować pani dyrektor i wszystkim pracownikom Zarządu Dróg Powiatowych za wspaniale napisane wnioski, właśnie dzięki czemu, drodzy Państwo, możemy aplikować o takie środki. Bardzo proszę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Panie starosto, bardzo dziękuję w imieniu swoim i swojej załogi, bo bez tej załogi żaden wniosek ani żadne zadanie nie mogłyby być zrealizowane. Szanowni Państwo, Zgodnie z danymi Krajowej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego Polska ciągle pozostaje w czołówce, tej niechlubnej czołówce, najbardziej zagrożonych, jeśli chodzi o bezpieczeństwo pieszych w ruchu drogowym. Bardzo się cieszę, że Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg postawił w tym roku na nabór właśnie w zakresie poprawy bezpieczeństwa niechronionych uczestników ruchu drogowego. Aż 10 zadań, ogrom, że tak powiem, przedsięwzięcia inwestycyjnego przed nami, przed Zarządem Dróg Powiatowych. Ze swej strony mogę jedynie obiecać, że dołożymy wszelkich starań, aby to zostało wykonane w jak najkrótszym terminie, aby jak najmniej doskwierało mieszkańcom miasta Tomaszowa Mazowieckiego. Cieszę się niezmiernie, że te 4 przejścia dla pieszych zostaną właśnie wyposażone w dodatkowe doświetlenie, w nowe aktywne oznakowanie pionowe, w nowe chemoutwardzalne oznakowanie poziome. Mogę jedynie powiedzieć, że nie składamy broni. <laughs> Jeżeli tylko będą pojawiać się kolejne nabory, to będziemy się starali, aby ta infrastruktura drogowa w powiecie tomaszowskim się zmieniała i ten mega dobry trend dzięki temu zarządowi powiatu w Tomaszowie Mazowieckim będzie utrzymany i kolejne wielomilionowe, bo to blisko 5 milionów złotych, inwestycje będą realizowane. Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani Elżbiecie Rudzkiej. Drodzy Państwo, czyli w tym jednym, można powiedzieć, zadaniu dotykamy 6 samorządów. Miasto Tomaszów Mazowiecki i tutaj dochodzimy również do 5 gmin, czyli to jest połowa samorządów, jakie funkcjonują na terenie naszego powiatu. I to, o czym mówił pan Michał Czechowicz. Jako zarząd powiatu, jako Rada Powiatu chcemy w sposób zrównoważony docierać ze wszystkimi inwestycjami do wszystkich mieszkańców naszego powiatu i chcemy widzieć wszystkich tych, którzy występują do nas zarówno z wnioskami, jak i też widzą taką potrzebę, żebyśmy odpowiednio zareagowali, co właśnie w ten sposób tutaj chcemy pokazać, czynimy. Także bardzo się cieszymy raz jeszcze, że takie pieniądze pozyskaliśmy. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że to nie koniec dobrych i bardzo dobrych informacji jeszcze w tym tygodniu i będziemy mogli mówić o kolejnych dotacjach, które tutaj płyną do samorządu powiatowego. Państwu bardzo serdecznie dziękuję za przybycie. Naprawdę dzięki Wam mieszkańcy całego powiatu dowiadują się o tych bardzo dobrych informacjach, które płyną do naszego samorządu i myślę, że pewna radość, pewien uśmiech i optymizm rodzi się w sercach wszystkich mieszkańców naszego powiatu. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję.